N L yy, dwa tysiące dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa czterysta dwadzieścia dwa. To jest brat samiczki czterysta dwadzieścia trzy. Podobne są. Gołąb jest przepięknej budowy, koledzy. Ładny tutaj trzeci pasek wchodzi. Gołąb jest fenomenalny. Od strony tatusia mamy tutaj syn Józefa. Dodatkowo tutaj wchodzi Dele, doktor Den Ad, Marcel Wouters. Jest to Den Ad parowany na córkę The Extreme. Szczególnie tutaj od strony mamy jest tutaj słynny Jumper. Jumper jest to super, super wybitny gołąb rozpłodowy, który wydał gołębie, które wylatały po trzydzieści pięć pierwszych konkursów. trzydzieści pięć pierwszych konkursów, czempion, pierwszy czempion w kategorii B w dwa tysiące siódmym roku. Także naprawdę gorąco polecam. Mamusia lotowana, pierwszy konkurs. Tu jest Pita parowana na Jumpera, także no koledzy, no naprawdę gołąb warty i godny polecenia. Także zapraszam do licytowania.